Dobra, Krzyk, ja cię tylko proszę, nie udawaj debila.
Będę w telewizji?
Będziesz w telewizji.
Che vergogna.
Ciao a tutti, moi drodzy, witam was ja i witam was mój mąż. Mężu, powiedz coś o sobie.
Jestem Krzysztof, jestem mężem.
Tak. My dzisiaj postanowiliśmy nagrać taką serię odcinków o tym, co nas we Włoszech zaskakuje. I o ile ja jako italianistka nie jestem zbyt wiarygodna, no bo mnie już mało co we Włoszech zaskakuje, bo siedzę jakby w tych klimatach od kilkunastu lat, o tyle mój mąż jest jakby cały czas wy-, wypróbowywany i ilekroć wyjeżdżamy, czy na dłuższy pobyt, czy na krótszy, czy jedziemy tam po prostu pomieszkać na parę miesięcy, no to rzeczywiście ta konfrontacja z włoską kulturą jest taka prawdziwa i z twojego punktu widzenia zawsze jest czymś szczerym, więc dlatego z tobą o tym będę rozmawiać. Co najbardziej zaskakuje cię we Włoszech? I dzisiaj porozmawiamy o...
O jedzeniu.
o jedzeniu będzie. No to dobra, no powiedz coś, coś, co faktycznie dla ciebie było zaskakujące. Ja potem dołożę swoje trzy grosze, bo pamiętam, że jak pierwszy raz pojechaliśmy do Włoch razem, najpierw byłeś w Ferrarze, to było trochę, były inne klimaty, ale potem jak pojechaliśmy na taki pierwszy nasz urlop do Neapolu na tydzień, to co cię tam najbardziej zaskoczyło i o co się kłóciliśmy?
To znaczy najpierw to ja byłem przez trzy tygodnie w Mediolanie.
Ale Mediolan to nie Włochy, no już ustaliliśmy.
Tak jest. I tam razem z kolegami chodziliśmy sobie na śniadania, jedząc często też takie typowe polskie, no może, może nie polskie, ale po prostu jakieś tam słone śniadania. Natomiast będąc w Neapolu, miałem w pamięci jakieś piękne kanapki ze, z pachnącymi warzywami i ziołami.
Czyli takie włoskie panino na ciepło.
Tak, tak, tak.
Mm.
I spodziewałem się zjeść to, to samo w Neapolu na śniadanie. Natomiast Paulina, jako dosyć zaborcza persona,
Herszt baba.
próbowała mi wmówić, że, że coś takiego będzie trudne do znalezienia. Ja oczywiście byłem uparty i
Wiecie, na początku związku jeszcze próbowałam tak udawać, że jeszcze ze mną się da pertraktować, więc tak próbowałam zasugerować, że Krzysiu, ale wiesz, o dziewiątej rano kanapka w barze, może to być ciężkie do zrealizowania. Jeśli już, to dostaniesz kawałek pizzy takiej odgrzanej, natomiast takie panini, jak ty sobie wyobrażasz, czy w ogóle jakaś colazione all'inglese, to w ogóle raczej nie ma szans.
chyba że w miejscach turystycznych za milion monet.
Za milion monet, bo rzeczywiście na przykład tak jak w Rzymie, jak mieszkaliśmy, no to colazione all'italiana kosztuje dwa euro, czyli un cappuccino, un cornetto, a colazione all'inglese dwanaście, nie?
Nie ma problemu. A ja jajecznica z bekonem.
I to jest właśnie taka różnica cenowa. No ale fakt, że przekonałeś się po tym tygodniu, że rzeczywiście ciężko jest znaleźć śniadanie na słono.
Więc można tu przytoczyć historię, gdy w czasie rozmowy z naszym włoskim kolegą Roberto yy,
Ciao Roberto!
Roberto tak podczas rozmowy o posiłkach i śniadaniach taki był zdziwiony. Ale jak to, to, to co wy jecie na śniadanie? I w końcu olśniło go, bo powiedział, ja mam taką koleżankę, która mieszka w Trieście, Trieście, tak?
W Trieście, no nie wiem, czy ona była z Triestu, czy z Mediolanu, gdzieś generalnie daleka północ dla, dla Rzymianina.
I ona rzeczywiście na śniadanie bierze bułki, te kanapki, robi panino, wsadza szynkę, ser.
<laughs> Ogórka, w ogóle <laughs> niemożliwe dla niego to było, ale fakt, że to podawał jako taki urban legend po prostu, że jest ktoś we Włoszech, kto tak je. No faktycznie na północy się z tym spotkamy, im bardziej na południe, no to tym, tym trudniej faktycznie gdzieś w normalnym barze takie śniadanie zjeść i generalnie nie robi się tego. Jeszcze pamiętam w, w Neapolu kiedyś właśnie jak w barze spotkaliśmy kogoś, kto o jedenastej chyba trzydzieści zamówił taką, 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 ta, ta, taki affettati misti, to były chyba jakieś sery i Krzysiek taki po prostu zbulwersowany mówi do mnie, no jak to ta pani zamówiła i dostała jakieś słone rzeczy na śniadanie, ale kelner od razu to wyjaśnił z panią, ale signora ha già fatto colazione, pani już zjadła śniadanie, a ona mówi tak, tak, bo ja dzisiaj wcześniej wstałam. No i to był dla niej jakby już pranzo, czy taki lunchik. E, e, no i tak, jeżeli chodzi o słone śniadania, no to trochę to był fail i taka jakaś kość niezgody między nami. No ale co do obiadów, to już się zgadzamy, że, że generalnie ciężko jest we Włoszech jeść, bo
Tak, ponieważ yy, może porównajmy sobie to z Polską. W Polsce generalnie jemy obiad w, w porze obiadowej, która trwa yy, między tym, gdy zazwyczaj nam się chce jeść, a tym, gdy nam się zazwyczaj nie chce jeść, czyli między trzynastą a nie wiem którą, bo siedemnastą.
siedemnastą gdzieś tak jemy, prawda? I nie ma problemu ze znalezieniem żadnego posiłku o tej porze, gdzieś, zwłaszcza w miastach, no wszystkie knajpy są otwarte i można zjeść spokojnie.
Jak się uprzemy, to i przed dwunastą gdzieś zjemy i o osiemnastej to zazwyczaj nie ma problemu.
Jasne.
Natomiast we Włoszech yy, całe Włochy idą jeść o której? O trzynastej, trzynastej trzydzieści.
No między tą dwunastą trzydzieści a czternastą trzydzieści to są te le ore sante, l'ora di pranzo i wtedy wszystkie knajpy są pełne. Tutaj też taka ciekawostka, jak chodzicie po knajpach, czy szukacie jakiegoś miejsca, gdzie zjeść obiad i widzicie, że na przykład, nie wiem, o czternastej trzydzieści jakieś miejsce jest puste, to nie myślcie, że to miejsce jest niefajne, a miejsce obok jest fajne, bo tam siedzi dużo ludzi. Czasem jest zupełnie na odwrót i to miejsce, które wydaje się puste i nikt tam po prostu nie jadł, po prostu skończyło pracę piętnaście minut temu. I tam siedzą może dwie osoby niedobitki, które jeszcze dopijają kawę i to są zazwyczaj Wło- nie, Włosi.
Zazwyczaj turyści.
To mówię o miejscach, w których, w których, w których je się właśnie między dwunastą trzydzieści a czternastą trzydzieści.
A, no, no.
Natomiast w tych miejscach, gdzie siedzą turyści i o piętnastej jedzą obiad, no to to nie ma nic wspólnego z włoską kuchnią i tam, no oczywiście w turystycznych miejscowościach czy w centrum Rzymu zjemy. E, chociaż na Trastevere Nie, czternasta czterdzieści pięć, jak dopijaliśmy kawę, to już pan kelner na nas patrzył takim trochę obrażonym wzrokiem, że, że jeszcze, jeszcze pijemy tą kawę, a już powinniśmy sobie pójść, bo oni przecież mają przerwę do dwudziestej.
No jest trudniej znaleźć. No ten system przerw też jest u nich skomplikowany i trzeba się wczuć i z-, rozróżniać bary od restauracji, typy lokali te.
Właśnie też w ogóle typy lokali, nie? To jest też, też zaskakujące zawsze i, i w tym się trzeba połapać i trzeba się po prostu dostosować, bo jeżeli się nie dostosujemy do godzin włoskich, no to nie będziemy we Włoszech jeść.
Na, natomiast to, co jest chyba charakterystyczne, to że jeżeli we Włoszech zgłodniejemy o godzinie szesnastej, to mamy problem, ponieważ nie zjemy dobrego obiadu chyba.
Ale jest jedno miejsce zawsze otwarte. Zawsze. Od dziesiątej rano do dwudziestej czwartej.
Myślę, że też później, to są lodziarnie.
Lodziarnie są, słuchajcie, otwarte cały czas i to jest niesamowite, że bar yy, na przykład poniedziałek zamknięty, prawda? Dzień zamknięty, w ogóle bar jest nieczynny. Restauracje czasem w ogóle na obiad nie otwierają, tylko na kolację, a już między piętnastą a dziewiętnastą są zamknięte, między czasem piętnastą a dwudziestą są zamknięte, a lodziarnie czynne całą dobę, także słuchajcie, jak nie macie pomysłu, co zjeść we Włoszech, to możecie zjeść lody. No i tym chyba zakończymy ten odcinek o jedzeniu. No trochę jest to skomplikowane, jak się połapać tam, ale dajemy radę, nie? Jakoś. Wróciłeś trochę taki grubszy z Włoch, jak...
Znaczy bardziej tutaj przytyłem, bo chciałem jeść tym systemem w Polsce, ale to, to się nie udało, bo mamy inne produkty, inne zwyczaje.
No. I tutaj jeszcze taka ciekawostka. Raz się skarżyliśmy właśnie naszemu przyjacielowi Włochowi, mamy takiego przyjaciela, autora telewizyjnego Gian Maria, z którym się zawsze spotykamy, jak jedziemy do Rzymu. I mówimy Gian Marii, ty się skarżyłeś, nie? Że tutaj w ogóle nie da się zjeść, jak, jak, jak się nie wszczelisz w godziny włoskie. I, <laughs> i Gian Maria mówi, e, no, no jak to nie? No przecież można, nie ma problemu, nie, no przecież zawsze można zjeść, no gdzie, jaki macie problem?
Nie ma problemu, u nas nie, zawsze można zjeść, gdzie. Na to Paulina powiedziała, no dobra, ale co jeżeli e, chciałabym zjeść obiad o godzinie czwartej albo piątej? Na to, na to Gian Maria.
Na to Gian Maria mówi, ma chi l'avrebbe mai voluto pranzare alle quattro? Kto w ogóle by chciał jeść obiad o czwartej? No i tutaj temat się skończył, bo to jest po prostu mentalność, bariera mentalna nie do przekroczenia. No po prostu kto chce jeść obiad o czwartej? Dobra. Ciao.